Sądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Dobra, musimy do nich wracać i powiedzieć im co i jak. Na szczęście wystarczy z tym tu pogadać.
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley, żyjesz. Co tam się na dole działo?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Łatwo mówić. Możemy ich oddać mu albo ich ocalić, ale w sumie jesteśmy Wiedźminem, więc mamy chronić ludzi przed potworami. No to ocalimy ich.
To mściwy duch. Przyciągnął was na miejsce zbrodni. Zdejmie klątwę w zamian za was.
Chronić ludzi, nieważnie jacy by byli.
Na bogów, chyba nie będziesz mu pomagał.
Upiór żąda waszych serc i oczu.
M- musisz go oszukać. Na pewno jest jakiś sposób.
Mógłbym wyjąć serca z ciał nekerów. Rzecz w tym, że nadal nie wiem, czy warto.
Wiedźminie, błagam, zdobądź świńskie oczy i serce u rzeźnika. Cokolwiek. Nie poślesz nas chyba na okrutną śmierć.
Hmm, ciekawy pomysł.
Świńskie serca. Coś w tym jest.
Zdobądź oczy i serca nekerów lub kup świńskie narządy. Dobra, narządy nekerów mamy już. Ale pójdziemy jeszcze po te oczy i serca świni. W końcu bardziej ludzko wyglądają niż nekerów. I przy okazji z Mel Melenę Loredo cię osądzi.
Oszczędź!
Zabieram cię do Loredo. On cię osądzi.
Tak, w ten sposób się szybko dostaniemy do miasta. Dodatkowo nie trzeba będzie biec.
Co ty robisz z tą elfią dziwką?
Mieliście rację. To szpieg z Scoia'tael wciągała ludzi w zasadzkę.
A jednak. Dawaj ją! Wszystko nam wyśpiewa!
Nienawidzę was! Bądźcie przeklęci, Dłan!
Ble, ble, ble. No i jesteśmy z powrotem w miasteczku.
Mówię mu, biorę mieszek.
Idziemy do rzeźnika.
Jestem Wiedźminem! Acia!
Zgłodniałeś? Mam świeżutkie mięso. Wczoraj szlachtowałem młode wieprzki. Jest jeszcze wół i dziczyzna od elfów. Nigdzie nie dostaniesz lepszego mięsiwa.
Potrzebuję dwóch świńskich serc i dwóch par oczu.
Na co ci to?
Dla głodnych i potrzebujących.
Racja, nie moja sprawa. Ludzie różne rzeczy gadają o Wiedźminach.
Większość to prawda.
W porządku? Dwa serca i dwie pary oczu. Nie chcę już nic wiedzieć.
Tak, Wiedźmini się zabierają za to, za co inni by się nie zabrali. Właśnie, może coś sprzedamy od razu u niego. Gizarmę, maczugę, krasnoludzki młot. Te elfie miecze. Solidny kordelas też można sprzedać, bo już jeden mamy w sumie. Temerski miecz stalowy tak samo. Tak, mieliśmy trofeum, ale już nie mamy trofeum oczywiście, bo zginęliśmy. I tym razem upiór nam nie wyrzucił. No, ale znajdziemy jeszcze wiele trofeów. Tam to nie, nie było jedynym i ostatnim, że tak powiem. Dobra, wracamy teraz tam. Na szczęście daleko nie jest. I tu pułapka. Myślałem, że uda mi się ją rozbroić, ale oczywiście nie. O, kurde, aż dwa.
Zaraza.
Ech, są mniej wkurzające od nekkerów na szczęście. Dobra, a z nich trochę zbierzemy składników, bo z nich jeszcze nie zbieraliśmy. No, tutaj jest ukryta jaskinia. O ile dobrze pamiętam.
No właśnie, coś tu jest, ale są tutaj głównie rzeczy, które zdobywamy na co dzień. Kolejna pułapka. Uda nam się rozbroić. No, tym razem mogliśmy. Nienawidzę tych wnyków. Tylko wkurzają i denerwują. Dobra, gdzie jesteście? Tu jesteście.
I, i co?
Aha, nie możemy z nimi pogadać, dopóki nie pójdziemy oddać przedmiotów duchowi. Na szczęście daleko nie będziemy musieli iść, bo zejście się zapada do niego, więc mamy blisko. Zapiszemy od razu. <clears throat> Nigdy nie wiadomo, co może się stać.
Wróciłeś.
Mam serca i oczy. A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność, niech szaleństwo znajdzie ukojenie, niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł. Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych. Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
O, co ty? No dobra, czyli trzeba go zatłuc.
Ale jesteś brzydki.
Na szczęście on nie jest trudny do pokonania. Co tam przy sobie miałeś? Kolejne akta. I składniki alchemiczne. Więcej to tu nic nie ma już, więc wracamy do tamtych na górę.
Z tego co chyba tędy. Tak, tędy dokładnie. I idziemy. O, pada deszcz. I oczywiście doładowanie. Co to ma być w ogóle?
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
O, może chociaż jesteście ludźmi, to jednak niezbyt, niezbyt y, dobrymi.
Zdjąłem klątwę, ale winni muszą zostać ukarani.
Więc zabierzemy was do Loredo.
Co chcesz zrobić?
Zaprowadzę was do Loredo. On was osądzi.
Tylko nie do niego! Nie! Nigdzie nie pójdziemy!
Milcz.
O, Wiedźminowi lepiej się nie sprzeciwiać, jak powiedział A, musi powiedzieć B. Patrzcie, jak teraz się nagle szybko nam załadowało.
Stać! Kogo targasz?
Zbrodniarzy. Niech Loredo ich osądzi.
Zabieraj się stąd. Stróż prawa się znalazł.
Goście, jak miło!
Ech. Ta baba mnie przeraża.
Przyprowadźcie ich do mnie. Powspominamy stare, dobre czasy.
Okej. Okay. No to pozostaje nam iść chyba teraz do tablicy zadań. Ten deszcz wkurza. Więc chyba prześpię go. Odpoczynek do południa. Kurde, znowu działa tak nijak, bo musi się tu wszystko doładować. Strasznie wolno się to robi. Dobra, pójdziemy do tablicy.
Mamy tak, zlecenie na Endriagi, na Nekkery, obwieszczenie ułaskawiające ogłoszenie napisane przez Cedrika i zlecenie na trolla. Weźmiemy wszystkie oczywiście. Najpierw zajmiemy się Nekkerami, ale żeby się nimi zająć, no musimy i tak udać się do Cedrika, więc wszystko to jedno. U Cedrika musimy kupić odpowiednie petardy. O, jak nagłe doładowanie. Hmm. Dobra, zapiszę. Tym razem na normalnym save'ie. Tak jak mówiłem, idziemy najpierw do Cedrika. Musimy zakupić u niego petardy i wypytać o ee, Keirana jeszcze.
Imbelk, niedługo minie pełny rok.
Moril cieszyłaby się takim dniem jak ten, Seherimie. Raduj się wspomnieniami o niej, zamiast smucić tęsknotą.
Staram się, ale wciąż zadręcza mnie, ile złej krwi wywołało to jedno zniknienie.
Nie pozwól innym zatruć jej pamięci. Nienawiść jest jedynie ucieczką od bezradności.
Dziękuję, Cedrik. Wafail.
Wafail.
Eee,
Witam.
z nim nie możemy pogadać. To z Cedrikiem.
To ty jesteś Cedric.
A kto pyta?
Geralt z Rivii.
Wiedźmin i...
Triss Merigold.
Hmm, pięknie pachniesz, Triss.
Cedrik, spójrz na mnie.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
Czego chcemy? Mm. Poluję na potwory.
Zamierzam zapolować w tej okolicy. Potrzebuję wskazówek.
Nie jestem Wiedźminem. Rozkładam pułapki, wnyki. Staram się trzymać nekery z dala od bindugi. To wszystko.
Będę celował wyżej niż nekery.
Czyli staruch, znaczy Kejran. No, nareszcie Loredo wykosztował się. Słuchaj, nie będę uczył ojca, jak robić dzieci. Wy, Wiedźmini, wiecie swoje. Ale jeśli zapłacisz, mogę przygotować pożyteczną pułapkę.
Jaką na przykład?
Przebijającą ciało, unieruchamiającą, nawet wabik ściągający potworę w zasadzkę. Co tylko chcesz. Skoro ja bez trudu dobijam schwytanego we wnyki nekera, dla ciebie będzie to pestka.
Hmm. Pytajmy go o wszystko.
Ta elfka, o której rozmawiałeś przed chwilą. Jak zginęła?
Seherim wierzy, że zabrał ją las.
A ty?
Moril zniknęła prawie rok temu. Niektórzy mówią, że była zbyt piękna, że Duan musieli zrobić jej krzywdę.
Wierzysz w to?
Jeśli nie mam świadectwa przed oczami, staram się ufać przeczuciu. A ono mówi mi, że las jej nie zabrał.
Dlaczego nie powiedziałeś tego Seherimonowi?
Bo to już nie ma znaczenia. Może ją zamordowano, może odeszła, by nigdy nie wrócić. Ani ja, ani Seherim tego nie cofniemy.
Hmm.
Kim ty właściwie jesteś?
Ostrzegam ludzi przed niebezpieczeństwami czyhającymi w lesie.
A konkretniej?
Jestem już stary, nawet jak na elfa. Ale ten las jest znacznie starszy. Żyję w nim od lat. Rozumiem go. <laughs> Nie potrafię tego wyjaśnić. Czasem się mylę, wtedy ludzie nie wracają.
Rozumiem.
Po prostu wiem, czy można wyjść za bramę, czy nie.
No cóż, wszyscy nie są omylni. Tfu, co ja mówię? Nikt, nikt nie jest nieomylny, o. Eee, hmm.
Może wrócę, kiedy wytrzeźwiejesz.
Słyszałem, że wiedźmini są długowieczni. W takim razie może dożyjesz tego dnia.
<laughs> Aż tak? Mm, dobra, spytajmy się go o wiewiórki.
O co walczą Scoia'tael?
Pytasz o tych dawnych, którzy mieli nadzieję na powrót naszej rasy do dawnej chwały? Czy o tych dzisiejszych, walczących o przetrwanie i samobójczej zemsty?
A do której grupy zaliczyłbyś wojowników Iorwetha?
Jeśli chodzi o to, w co wierzą, to wciąż wydaje im się, że są niezależni, a ich sprawa ma tylko jeden słuszny punkt widzenia. Jeśli pytasz, jak jest naprawdę, to są cieniem dawnej chwały Ensid. Trwają przy swoich złudzeniach, dopóki nie przerwie ich miecz lub pętla stryczka, albo póki sami nie uświadomią sobie prawdy, co jest chyba najgorsze.
Hmm, dobra.
Chcę zabić Kejrana. Słyszałem, że możesz mi pomóc.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
Informacji.
Trzeba było go zabić wiele lat temu, teraz... Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę. Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił, obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
No dobra.
Poczekam przy wraku statku.
Nie przesadzasz z tymi teleportami?
Ech, wygodnicka się znalazła. A my musimy z buta zapieprzać. No dobra. Mm. Kurde, po co ja schodzę? Jeszcze nie kupiłem od niego przecież tych, tych petard potrzebnych do wykonania zadania z nekkerami. Czy on polazł? Chyba nie mówcie mi, że on zszedł na dół. Ale chyba nie. No, to jest jakaś skrzynka. O, kąsacz weźmiemy. Pułapka. Zejdziemy tędy już w takim wypadku. Dziwnie miecze znikają, Kiedy, kiedy schodzi się po drabinie. O, mrygają tak. Dobra, gdzie jesteś, Cedrik? Kurde, bo uciekłeś mi. Z tego co pamiętam, łaziłeś gdzieś w tak tych okolicach, jeśli już schodziłeś.
Wiedźminie, nie zostałbyś na stałe w Bindudze?
No i gdzieś go poniosło. Albo został na górze, ja jestem ślepy, ale już sam nie wiem. Nie widać go nigdzie. Na dole też. Dobra, mamy zaznaczone zadanie z Kejranem, ale w sumie nie chcę. Eee, w szponach szaleństwa, niemoralna propozycja. Dobra, zlecenie na Nekkery.